Czy widziałeś kiedyś człowieka, który pasie się na łące, posila się trawą i robi mu? Wierz mi, ja też nie widziałem. A jednak codziennie co druga osoba kupuje to w zielarni, w aptece lub w internecie, mając szczerą nadzieję, że zrobi im to dobrze i ładując w siebie proszkowane, bezwartościowe zielone siano, zapakowane pięknie w elegancką etykietę i nazywając to bardzo błędnie detoksem. A potem dziwimy się, że boli nas brzuch, że skóra nas zaczyna swędzieć, a nasza energia zamiast windować do góry, to leży i kwiczy. Kwi, kwi. Ale tutaj, dokładnie tutaj leży ten problem. Dlatego, że człowiek nie jest krową. Nie mamy żwacza, nie trawimy też źdźbeł i nie wyciągamy absolutnie nic z celulozy. A niestety większość zielonych proszków za miliony złotych monet to po prostu zmielone, ugotowane, bezwartościowe siano. A młody jęczmień z apteki to często roztarte źdźbła, pełne włókien, z których nic nie przyswajamy i które co gorsza mogą drażnić już i tak bardzo silnie naruszoną naszą błonę śluzową. Wyobraź sobie telefon i teraz bierzesz taki pokruszony kabel, taki złamany w środku i próbujesz nim naładować telefon. Niby jest kabel, ale w środku nie ma prądu. I dokładnie tak samo wygląda różnica pomiędzy młodym jęczmieniem z mielonym sianem, a sokiem z młodego jęczmienia. Zasada jest prosta. Siano jest dla krów, a sok jest dla ludzi. I to nie jest do końca metafora. Po pierwsze, krowa ma cztery żołądki, kilkadziesiąt kilogramów bakterii, które rozkładają celulozę. Ma też czas i dar przeżuwania. A my mamy jeden żołądek i żadnych enzymów do trawienia trawy. Nie mamy też orzęsków, które rozkładają ściany komórkowe źdźbeł. Więc kiedy idziesz sobie do apteki, albo idziesz sobie do sklepu, albo sobie wchodzisz na Allegro i kupujesz tam zielony proszek, a nie jest to sok z młodego jęczmienia, to ładujesz do swoich jelit, tak samo jak i ja robiłem, dopóki tego nie wiedziałem, setki tysięcy malutkich, mikroskopijnych igiełek. A większość ludzi myśli, że jak coś jest zielone, to już jest przecież zdrowe. Że ja biorę młody jęczmień, to na pewno muszę być taka fit. A jeśli nie jest to sok z młodego jęczmienia, tylko mielone, utarte w wysokiej temperaturze siano, to twoje ciało nie może z tego skorzystać. To jakbyśmy żuli sobie gumę i czekali, aż ona nas odżywi. Więc co się wtedy tak dokładnie dzieje? Zielony proszek zamiast nam pomagać, to zaczyna nas drażnić. I podrażnia i tak już, jak wspominałem, bardzo naruszoną błonę śluzową jelita. To może powodować gazy, wzdęcia, problemy trawienne. A przecież pisali, że będzie zupełnie odwrotnie. Dlatego jeśli chcesz dostać od roślin to, co jest w nich najcenniejsze, co jest żywe i pełne wartości odżywczych, to potrzebujesz wycisnąć z tych roślin sok. Dlatego, że tylko i wyłącznie żywy, nieprzetworzony, nienaruszony i niespalony przez temperaturę sok niesie ze sobą Życie. A sok z trawy jęczmiennej, ten prawdziwy, nie jest wcale łatwy do zrobienia. Trzeba mieć idealną glebę, czyste środowisko jak łza, świeżą wodę i przede wszystkim dużo słońca. Co jest też bardzo, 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 bardzo ważne, to trzeba zebrać, uwaga, listki w odpowiednim momencie, kiedy roślinka jeszcze nie zdążyła zawiązać kłosa. Dlatego, że właśnie wtedy każda roślina ma największą gęstość składników odżywczych. A, no i przede wszystkim trzeba wysuszyć sok, nie tylko liść. I to uwaga, w maksymalnie trzydziestu jeden stopniach Celsjusza, żeby nie zabić enzymów. I to kosztuje, tak, to kosztuje. To wymaga też precyzji, wymaga precyzji. I wymaga też ludzi, którzy naprawdę wiedzą, co robią. A gdyby tak stomatolog, do którego chodzisz, nauczył się swojego fachu z TikToka, czy pozwoliłbyś mu zrobić kanałówkę? Nie pozwoliłbyś? Ja też nie. To dlaczego wciąż oddajemy swoje zdrowie komuś, kto nie ma pojęcia, jaka jest różnica między sokiem z młodego jęczmienia a zwykłym sianem? I tutaj dochodzimy do największego problemu zielonej żywności funkcjonalnej, to znaczy nie ma w tym rynku odpowiedniej regulacji. Każdy może sobie założyć fartuszek, wrzucić parę haseł pięknych na etykietę fit, ładne, zdrowe, brak wzdęć i sprzedawać Ci produkt, który wygląda, ale kompletnie nie działa. I w efekcie mamy oto wielki, potężny rynek, w którym króluje siano dla krów, a nie sok dla ludzi. A sok z trawy jęczmiennej to nie jest moda, tylko temat znany od setek lat. To jest dosłownie żywa esencja rośliny, która odżywia nasze komórki na bardzo głębokim poziomie, niczym paliwo rakietowe. I teraz uwaga, sok zawiera wszystkie mikro i makroelementy rośliny. Jest pozbawiony drażniącego błonnika, dlatego leci dosłownie bezpośrednio do krwiobiegu. I jest suszony poniżej trzydziestu jeden stopni, tak aby zachować pełną żywość i aktywność biologiczną. A co to nam, ludziom, de facto daje? Daje nam to to, że nie musimy tej trawy, uwaga, trawić. Tylko nasze ciało od razu otrzymuje gotowe paliwo. Enzymy, minerały, chlorofil, tryptofan, witaminy, aminokwasy. Swoją drogą osiemnaście z dwudziestu znanych ludzkości aminokwasów. Pokaż mi inną roślinę na planecie, która to posiada. I przede wszystkim wszystko w formie, które nasze ciało doskonale rozumie. Już po dosłownie kilku dniach, chociaż jeśli mamy do czynienia z osobą, która już jest odpowiednio oczyszczona, to nawet po jednym łyku czy po jednej szklance możemy poczuć efekt całkowitego zniknięcia mgły mózgowej. Dosłownie nasz brzuch przestaje też szeleścić po jedzeniu. Mamy energię, która pochodzi prosto z naszego pięknego ciała. I przede wszystkim zaczynamy czuć lekkość i to nie dlatego, że akurat zjedliśmy sobie mniej, tylko dlatego, że organizm nie potrzebuje już marnować czasu na przetwarzanie czegoś, czego nie potrzebuje. Po pierwsze, odbudowuje błonę śluzową naszego jelita. Jeśli czujesz, że po jedzeniu masz ciężkość, masz refluks, masz odbijanie, masz zaparcia, to znak, że twoje jelita mogą być niestety zniszczone. A sok z jęczmienia, z racji tego, że ma też działanie adaptogenne, to znaczy dopasowuje się do środowiska i dostarcza mu tego, czego akurat mu w tym momencie najbardziej potrzeba, to zaczyna dokładnie tam, gdzie boli, nazwijmy to, nas najbardziej. Regeneruje od środka, to znaczy tworzy takie środowisko, w którym ciało może w końcu zacząć odbudowywać się samo. Sok z młodego jęczmienia też niesamowicie oczyszcza i nabudowuje naszą krew. Dlaczego? Dlatego, że chlorofil jest dosłownie bratem bliźniakiem hemoglobiny naszej ludzkiej krwi. I nasz organizm doskonale to rozumie, dlatego już po kilku dniach sen jest głębszy, krążenie jest mocniejsze, ciało jest spokojniejsze, a nasze komórki są w końcu dotlenione i nasycone. I nie, nie musimy do tego brać kolejnych adaptogenów, żeńszenia, jakiejś kawy z olejem M C T. Po prostu nasze mitochondria, mając taką ilość tlenu i składników odżywczych, w końcu dosłownie zaczynają oddychać. A więcej tlenu to więcej energii. A więcej energii to jest mniej naszego strasznego i ciągłego marazmu. Do tego sok z młodego jęczmienia działa przeciwzapalnie. Jeśli masz bóle stawów, zmęczenie po wysiłku, P M S, przesuszoną skórę lub też na przykład problemy ze snem, to wszystko mogą być stany zapalne. I to, co robi sok z młodego jęczmienia dla nas, to on dosłownie to po prostu tonuje. I nie tylko przez maskowanie, tak jak niestety robią to w większości dla nas leki, tylko poprzez oczyszczenie i dożywienie, czyli dwie składowe, fundamentalne składowe, na których opiera się całe zdrowie naszego ciała. Do tego sok z młodego jęczmienia wyrównuje P H, a niestety większość społeczeństwa funkcjonuje w stanie przewlekłego zakwaszenia. Temat zakwaszenia to wcale nie jest trend, tylko realny stan metaboliczny, z którym ludzie sobie po prostu nie radzą przez wzgląd na to, co nazywają jedzeniem i później to jedzą. A jeśli mamy ciało od środka zakwaszone, to mamy słabsze enzymy, mamy dużo gorsze trawienie i dużo większy stres tkanek. A sok z młodego jęczmienia działa zasadowo, działa lekko, a w lekkości ciało, nasze ciało odciążone, zaczyna samo robić robotę. Do tego sok z młodego jęczmienia reguluje poziom cukru. Cukier to bardzo prosta forma energii. Jeśli ciągle sięgamy po coś słodkiego, to nie musi być tak, że od razu jesteśmy łasuchami. Możemy mieć dysbiozę w jelitach, mikrobioty. Możemy mieć nadmierną ilość pasożytów. Ale możemy też nie mieć po prostu składników odżywczych, z których nasze ciało produkuje energię. A sok z młodego jęczmienia eliminuje gro niedoborów i przede wszystkim potrafi wyrównać poziom glukozy i sprawić, że nie musimy ciągle sięgać po słodkie. Do tego to, co może powiem teraz, troszeczkę Cię może zdziwić, ale uwaga, sok z młodego jęczmienia poprawia nasz wygląd. I to nie przez kolejne kremy, które ciągle kupujemy i myślimy, że nic nam nie robią szkodliwego. Błąd. Tylko przez krew, przez jelita, przez chlorofil i przez tlen. Nasza cera się uspokaja, wygładza, eliminujemy wszelkiego rodzaju wypryski, jakieś przebarwienia, włosy zdecydowanie mniej wypadają, paznokcie rosną ładnie i to nie jest cud, tylko po prostu biologia Zaczyna działać. I co najważniejsze, sok z młodego jęczmienia nieprawdopodobnie działa immunomodulująco, to znaczy wpływa na naszą wrodzoną odporność. I to nie przez kolejne sztuczne podkręcenie do granic możliwości naszego układu odpornościowego, tylko przez to, że ciało dostaje dosłownie wszystko, czego brakowało mu do poprawnego funkcjonowania. Nasz układ odpornościowy w końcu, zamiast walczyć ze światem, który mu sprawiliśmy, to zaczyna skupiać się na tym, co jest naprawdę ważne i regenerować nasze ciało od środka. I wtedy nasz układ immunologiczny przestaje się rozpraszać. Gdy już nie ma toksyn, gdy ma odpowiednią ilość składników odżywczych, to w końcu może zająć się tym, co jest na pierwszym miejscu, czyli regeneracją, a nie tylko wciąż i wciąż i wciąż eliminacją. A jaka jest w tym moja historia i dlaczego w ogóle o tym mówię? Miałem tragiczną, tragiczną skórę. Miałem wiele, wiele lat ciągłe zaparcia, ale najgorsze, i to mówię naprawdę serio, było ciągłe poczucie, jakbym miał non-stop doły energetyczne. Rano był taki moment w moim życiu, biorę zimne prysznice od lat czterech, w tym momencie prawie może pięć. Musiałem brać przez wiele lat zimny prysznic przez prawie pięć minut rano, żeby w ogóle dojść jakkolwiek do siebie. Znasz to? Zero mocy, zero jakiejkolwiek chęci do działania. I do tego niestety, ale dojeżdżały mnie emocje. Naprawdę, miałem wszystko w normie, badania wychodziły jak zwykle, pewnie kojarzysz, idealnie, a i tak wewnętrznie po prostu czułem się, jakbym był w rozsypce. Aż w końcu przyszedł do mnie sok z młodego jęczmienia. I naprawdę, przysięgam Ci, pamiętam ten mój pierwszy raz, jak zlizałem po rozrobieniu sobie soku z trawy w szklance dosłownie po prostu łyżeczkę. I naprawdę przeszedł mnie dreszcz po kręgosłupie. Po siedmiu dniach minęło od tego czasu już kilka lat. Dosłownie biegam po ścianach. A takiej energii, takiej koncentracji i takiego skupienia i mentalnej klarowności nie miałem przez kilkanaście lat. Ale dorzućmy do tego jeszcze historię też personalną mojej własnej babci. Pracowała moja babcia, babcia Kazimiera, pięćdziesiąt kilka lat jako pielęgniarka. Znała protokoły, znała medycynę, ale w wieku trzydziestu kilku lat straciła swoją, chyba prawą, nerkę. Ale kiedy zaczęła pić sok z młodego jęczmienia, będąc badana regularnie, a ma osiemdziesiąt kilka lat, przez prawie pięćdziesiąt lat poddawała się tym badaniom, lekarze, którzy byli lekarzami prowadzącymi, dosłownie nie mogli uwierzyć w jej wyniki badań. Dzisiaj moja babcia ma prawie osiemdziesiąt pięć lat. Codziennie robi na tych kijkach takich, może kojarzycie Nordic Walking, dziesięć piętnaście kilometrów, osiemdziesiąt pięć lat. Dieta w dziewięćdziesięciu procentach wegetariańsko-wegańska. Dwa razy dziennie babcia się rozciąga po pół godziny. Chodzi też na jogę dwa razy w tygodniu. I jak to moja babcia mówi, jak mnie widzi, Wnusiu, ten mój soczek to prawdziwe zielone złoto. A potem są dosłownie tysiące takich historii. dziesięć tysięcy naszych własnych klientów Witalności. Ponad sto tysięcy klientów na całym świecie. Z cukrzycą, z otyłością, z Hashimoto, po operacjach, z anemią, z P M S i jelitami w ruinie. Bo to generalnie tam się wszystko zaczyna. I wszyscy, każda jedna z tych osób mówi jedno proste zdanie. To działa. Ale tylko wtedy, kiedy jest to po prostu prawdziwy sok i spożywamy go regularnie. Dlatego jeśli czujesz, że to, co właśnie powiedziałem, jakkolwiek z Tobą rezonuje, to proszę Cię o jedno, po prostu tego nie ignoruj. Dlatego, że nasze własne ciało, ono zawsze wie, ma swoją wrodzoną intuicję, pewną inteligencję. I dlatego też w opisie pod tym filmem zostawiam Ci link do tego konkretnego soku z młodego jęczmienia, którego my w Witalności używamy od lat, a który na światowym rynku międzynarodowym jest już lat dwadzieścia pięć. To, co otrzymasz zamawiając sok z młodego jęczmienia, to nie tylko sam produkt, ale pełny, przepełny pakiet wsparcia i bonusów. To będzie indywidualnie dobrane dla Ciebie i dla Twoich bliskich porcjowanie. To będzie też pomoc stała doradcy na WhatsAppie czy w formie telefonicznej. Będzie też to dostęp do ogromnej ilości bazy wiedzy. I będzie też to kontakt z nami. Co najważniejsze, nie potrzebujemy tego soku z młodego jęczmienia pić litrami. Jedna łyżeczka soku z młodego jęczmienia to jak pełen wielki talerz biowarzyw i owoców. A tak szczerze, między nami, kiedy tak naprawdę ostatni raz zjadłeś pełen talerz biowarzyw i owoców i to na surowo? Więc jeśli czujesz, że to może być Twój moment, po prostu zacznij. A tymczasem do zobaczenia po stronie pełni witalności.